Dzisiaj mamy sterownik z Renault Kangoo o takich numerach. Mamy w nim wyłączyć immobilizer. Pierwsze mamy podłączone do programu. No i sprawdzimy, czy immobilizer jest faktycznie zablokowany. Klikamy sprawdzamy. Niestety immobilizer jest zablokowany. I teraz będziemy immobilizer wyłączyć. Zaczynamy. No i tak teraz mamy oprogramowanie pod emulator. Czekamy chwilkę. Tutaj nam się wszystko instaluje, a tutaj nam mruga. Także czekamy, aż przejdzie nam 100%. Jak przejdzie nam 100%, wstawimy emulator. Emulator gdzieśmy tu mieli. Tak, emulator będzie montowany taki. Zamontujemy emulator. Jak będzie przeprogramowany emulator wstawiony, no to będzie immobilizer wyłączony. Także czekamy chwilkę, mamy tam jeszcze 35, no to 100% czekamy. No i tak mamy pana sterownik. Sterownik został już przeprogramowany, zamontowany emulator. No i teraz już sprawdzimy, czy immobilizer został wyłączony. Mamy go tutaj podłączony na stole do programu takiego, diagnostyka to Renowek. Tutaj mamy załączone i tu sprawdzimy. Jeżeli zaświeci nam na zielono, to znaczy, że immobilizer jest wyłączony. Także klikamy tutaj. No i czekamy. Jest. Immobilizer został wyłączony. Tyle. Zrobione.